Rozdział szósty. Wiosko nadchodzę.
At this rate, we'll reach my community by midday. What will you do when we get there? After I take the headband off. Apart from break my neck, I mean.
Go back, I guess.
Go back where?
Wherever. Depends where I can find food and fuel. I, I usually keep moving.
You could probably stay. If you wanted. I'm just saying, when my father hears about all you've done for me, I know he'll offer you a home. If that's what you want. I can't believe we actually made it. Stop here. Stop here, stop here. This is it. We can't go any further on the bike. It'll trigger the defense systems. Oh.
Nie ma tutaj w domu, co, Trip?
My father can be a little weird about strangers, so just, <laughs> so just let me do all the talking when we get there, okay?
Okay.
Oh, that's strange.
What?
Why have the security gates been activated?
So how do we get in?
Let's keep going to the lookout post. We just need to find a radio and they'll let us in.
No dobra. Nie podoba widać się to Monkey'emu. <laughs>
Follow me, Monkey.
Dobrze, momencik. Ja tu na razie mam inne rzeczy do zbierania. Mam czterdzieści pięć, potrzebuję sześćdziesięciu. A, właśnie, tu jeszcze. Hmm. No to jest, patrzcie, apteczka. Że mam już full. I Trip, no, o, ile tu jest kuleczka. No i nasz motor oczywiście stoi.
A, dobra. Ruszmy zatem za Trip. Hmm. Dobra, czyli my idziemy przodem.
Weird. Mark isn't here. He should be operating the bridge.
Marka tu nie ma?
Hello? Mark! Mark! Anyone? Monkey, the bridge controls are up there.
Okay. I'll find a way around.
Wiadomo, my zawsze idziemy naokoło.
Great. Now lower the bridge for me.
Póki co tutaj chyba nie będzie, wiecie, z wrogów. De facto jest to rodzinna wioska Trip.
Okay, let's keep going.
Fajnie jest to, że jak ona się zbliża, to jakby ta komunikacja radiowa przestaje być. To jest bardzo, bardzo fajnie zrobione.
It feels so good to be home. I can't wait to see my father again.
Spoko, przynajmniej mają świeżą wodę.
Pretty elaborate defense system you got here. Why not just have turrets and guns?
It's all Mark's design. He just has a thing about raising and lowering bridges. So we let him get on with it. We gotta get up there.
Ha, czyli trzeba się tam dostać, dobra. Open the call. Hmm, dobra.
Pull a lever.
Okej. Trip, ty tam zostań na razie. Hmm, dobra, i jeszcze raz.
Pull a lever.
Czyli czemu... To jest ciekawy system, muszę przyznać. No, Monkey, nie zatrzymuj mi się, proszę cię. A teraz my możemy zrobić dla Trip. Dokładnie to samo, co ona zrobiła dla nas. Dobra, Malinka.
Try to cross it.
Przejdź.
You can cross it now.
I znowu do góry. No i chodź, idziemy. No, Monkey, nie zatrzymuj mi się.
That's odd. There's no one here either. Oh well. Throw me up there.
Dobrze, Trip, nie ma sprawy. Nie wiem, ile odcinek trwa, bo nie przerwałem nagrywania. Więc zobaczymy. E, mamy wieżę komunikacyjną. Ej, wait, wait, Trip, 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 a ty gdzie? Aha, ty mi opuścisz... Dobra, most, świetnie. Wow!
Monkey!
<laughs>
Hey! Are you okay?
Yeah, I'm fine. What the hell was that?
I don't know. That should never happen. It must have been damaged somehow.
Ciekawe jak. Dobra. My na całe szczęście jesteśmy skoczną małpeczką i damy sobie radę. Widać coś złego się zaczyna. Tak, tak.
There's the watchtower.
More bridges. Are these really necessary?
<laughs>
Bring it up with Mark when you see him. He says that they're a perfect way to keep the mechs away, because it takes human intelligence to figure them out. But we think he just likes bridges.
Coś w tym jest. To wymaga trochę inteligencji. No, Monkey, nie zacinaj mi się, proszę cię. Dobra.
Okay, pull it.
Trip. No w sumie coś w tym jest, że to wymaga ludzkiej inteligencji, żeby tutaj przejść. No, Monkey, nie blokuj mi się, proszę. Dobra, ja chcę kulki przede wszystkim. Jeszcze nie mam na upgrade regeneracji życia.
Bridge goes up, bridge goes down. Mark finds that kind of thing hypnotic.
Trip.
Yes?
That's enough about Mark and bridges.
<laughs> Wystarczy o Marku i tych. Dobra. Teraz tak, Trip przejdź.
Cross it.
Ja chyba tu muszę przeciągnąć. Wrócić się. Może e, opuścić jej tutaj. Znowu teraz przejdzie.
Okay, cross it.
No, coś mówię, coś się nam w tym jest, że to wymaga trochę ludzkiej inteligencji, żeby e, to dokładnie zrobić. I do góry znowu. Czemu?
There'll be someone in the watchtower. There's always someone posted.
Ta.
Whatever's going on.
No i udało nam się zrobić ge- genialne przejście. Ja, jeszcze nam braknie. Shit, motherfucker.
Impossible. The posts are always manned.
Coś mi się wydaje, że tu coś się stało. No właśnie.
Come in, this is post nine. Come in, base. Are you reading me? Over. Base, come in. What's going on?
Trip.
Trip.
No, no. No.
Trip. Trip!
No właśnie.
Wait! Wait! Slavers. I knew it. These appear the things. I've gotta get to the other watchtower.
No właśnie, mamy mechy. A w tym miejscu podziękuję wam za uwagę.
I gotta find her before she gets hurt.
Trzymajcie się, do zobaczenia. O! W mordę w kolejnych odcinkach! Kurde. Dobra, jeszcze z nimi tu się rozprawimy. Wow. Kurde, kiedy mam sześćdziesiąt tysięcy, nie ma oczywiście Trip. No nie. Dobra. Chcą panowie guza? Dobrze. Dam wam guza. Przede wszystkim tego. Dobra, mamy go. Został wykończony. A oni przez to są zastunowani. O, dobra, jednak nie będę kończył. Fuh. Chyba że teraz mogę? Mogę skończyć odcinek. Więc jeszcze raz, moi drodzy, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Zagrajmy w Enslaved Odyssey to the West. Hej ludzie, cześć, pa.